I witam Was bardzo serdecznie w filmiku z rzeczami na wymiankę. Od razu mówię, to nie będą jakieś takie super fajne rzeczy, ale osoby prosiły mnie, żebym zrobiła taki filmik, no i robię. I co trzeba zrobić, żeby się ze mną wymienić? Po pierwsze napisać komentarz, że zgłaszam się, czy chcę wziąć udział w wymiance, czy chcę się z Tobą wymienić, cokolwiek. I tak, większe szanse mają te osoby, które napiszą to pierwsze i z którymi się jeszcze nie wymieniłam, także osobo, jeżeli nie będziesz pierwsza, a na przykład pierwszą osobą będzie ktoś, z kim się wymieniłam, a ty będziesz drugą, no to z tobą się wymienię, no bo chcę dać szansę tym, którzy się jeszcze ze mną nie wymienili, żeby to było jasne. Po drugie, napisać, że się chce ze mną wymienić. Po drugie, napisać, kiedy się doda filmik z rzeczami też na wymiankę. I po trzecie, napisać, co się chce. No i potem się wymienimy albo mailami, albo nazwami na Facebooku, żeby się tam umówić w dalszych rzeczach. No i to chyba wszystko i pod koniec filmu jeszcze powiem, co bym chciała ja najbardziej chętnie na wymiankę. No dobra, to lecimy. Pierwszą rzeczą to są takie wstążki srebrna i serpentyna zielona. Ona jest bardzo ładna. Gdzieś tam, to tam. Wstążka czerwona, jest jej dość dużo i przepraszam, że mi się rozwaliła. Ja ją spróbuję jakoś tak, no wiecie co, tak zwinąć. Dwie papilotki. Dwie, one będą włożone w siebie i one mają takie wzorki. Mikołaje, jakieś prezenty i choinki. Kordomek niebieski i nitka złota. Ten kordomek bardziej taki błękitny, on jest naprawdę bardzo ładny. Druciki, złoty, czerwony i śliwkowy. Trzy. Pudełka pod tofifi, można w nich mieszać modelinę, kruszyć pastele, nie wiem co tam jeszcze będziecie chcieli. Mogę dać jedną, dwie lub trzy. Takie foremki. Ja sprawdzałam, czy się da z nich odciskać. Da. I tutaj są tak, one są od kalendarza adwentowego. To jest taka kaczuszka, baranek albo owca i rybka. No, także mogę dać także tak samo jedną, dwie lub trzy. Gumka do mazania. Wiem, że to nie jest z modeliną, ale niektórzy dają, więc ja postanowiłam też dać. Ona jest nieużywana. Jest bardzo ładna według mnie. Paski samoprzylepne, ja ich używam na przykład do donatów. Robię im, przyklejam tą taśmą taką okrąg cieniuję, a potem odklejam i mam taki pasek, jak mają donaty. Także daję tyle.
Etykietki takie jak Nutella, no tak, Nutella, <laughs> Milka, Nutella, Pepsi, Cola, Eat Me, Drink Me. Suche, starte pastele, brązowa i zielona, taki ładny zielony. Dalej. Klej. Ten jest taki biały do polew, on po wyschnięciu jest przeźroczysty, on jest rzadki. A ten jest z tego kleju Liquid Glue, on jest wodny. Ja go używam do wypełniania buteleczek i innych tego typu rzeczy. Chociaż do polew pewnie też się nada i one są zaklejone taśmą, żeby się w transporcie nie otworzyły. Dwie polewy, błękitna i czerwona. Zawieszka taka, serduszko. Ona jest dosyć duża. Takie ładne serduszko. Plasterki Fimo, różne takie jakieś owoce, kwiatuszki, znaczki. To jest takie niby ugryzienie i w ogóle. Dwa koraliki, drucik i haczyk zrobiony z drucika. Miks półfabrykatów, tutaj są bigle, haczyki, przekładki, kółeczko montażowe, baranki silikonowe, takie małe kuleczki, których używam też jako do kolczyków, takie przekładki też, jako przekładki. Papier ścierny do teksturowania. Taki kawałek. Sztuczne kostki lodu, jest ich około 15. Mini kuleczki, nie są mikro, tylko mini. I one są różowo-złote. Miks spinaczy, różne kolory, one są małe. Miks koralików z cyrkonią. Miks drobnych koralików. I no, tutaj są naprawdę przeróżne kolory i są naprawdę bardzo ładne. Miks koralików z kamyczkiem i tutaj jest taki kamyczek z dziurkami. Miks koralików z zawieszką, misiem zielonym, bardzo ładnym. Tutaj są takie różowe i muszelki. I modelne i to są koma plastik. Przepraszam, że nie dałam w osobnych woreczkach, ale teraz powiem dlaczego. Jasny zielony, ciemny zielony, fioletowy, różowy, granatowy, łososiowy, taki słoneczny i czerwony.
I tak, dlaczego nie dałam w osobnych woreczkach? I tak, tyczy się tego, że bardzo, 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 bardzo potrzebuję woreczków strunowych. Mam już ich naprawdę, naprawdę malutko, dlatego naprawdę bardzo bym potrzebowała woreczków strunowych. Po drugie, bardzo, bardzo bym prosiła Was o odbitki albo foremki, albo odbitki od foremek. Naprawdę foremki nie są mi najbardziej potrzebne, ale chociaż odbitkę podstaw do babeczek, gofrów, makaroników, nie wiem czego tam macie, po prostu odbitki od foremek. To takie też bardzo potrzebne. Modeliny też bym bardzo potrzebowała. I wykrawaczki, jeżeli macie jakieś kółeczka małe lub duże i inne tego typu rzeczy, no wykrawaczki po prostu. I to wszystko. I chyba, aha, jeszcze nie powiedziałam, umawiam się na 3 gratisy. 3 gratisy, już mam je przygotowane. Oczywiście wam nie pokażę, bo to są takie niespodzianki jakby. I jeżeli chcecie, możecie mi dać, ale nie musicie, swoje wyroby. Ja wam dam swoje wyroby. Także mam ich 4 sztuki. Także po prostu, żeby wam pokazać. Są mile widziane, ale oczywiście jeżeli nie chcecie, to nie musicie. No i piszcie komentarze. No i mam nadzieję, że ktoś się ze mną wymieni, tak się prezentuje cała wymianka. No i to wszystko. Bardzo wam dziękuję i do zobaczenia. Pa!